Siema ludzie! Ja jestem Fancy Playa 5. Dzień dobry, jestem po... Nie, nie, nie
Nie, to nie ten filmik.
<laughs> Przepraszam, nie ten film.
Cześć, Szukata.
<laughs> Seriously.
Cześć, Sławomir.
To nie! Ale tak na serio, siema ludzie. Dzisiaj trafiłem...
No,
Wczoraj trafiłem Franka i Pipkę. Piper.
Piperka frajerka.
No tak. Zaraz chcę coś sprawdzić. Co się stałoby? Najpierw wezmę Nitę. Teraz frajerkę.
Jeszcze jedno uleczenie.
Patrzcie, dziura w parasolu. Dobra, na serio teraz to robię malutki, szybki opening 5 skrzynek. Więc let's go get it. Ty, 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 ty.
Wygraliśmy. Jeszcze 22.
Nie zaraz, no bo ma 4%.
W ogóle otwierasz te skrzynki?
Tak, a co?
Pokaż. Ja chcę ci otwierać. Ja ci mogę otwierać. I na koniec będziesz patrzył.
Czekaj.
Jest, ja zabiłem bossa.
Daj.
Została jedna skrzynka.
I ostatnia skrzyneczka.
Nie mów czy coś. Nie mów. Mogę zgadnąć?
Zgaduj.
Ej, XD, XD.
Nic.
Niestety.
Każdy chyba przed chwilą zdobył tą postać. Każdy ma 0 pucharków i pierwszą moc.
Ej no.
No nie każdy ma 0 pucharków, ale...
Ale dobra ludzie, jeszcze sobie na szybko popatrzmy.
Ej, ale bo to jest tak specjalnie losowane.
Jakie miały... Kurde, słabe.
Nie wiedziałeś? Dlatego zawsze na początku w drużynie się ma same szelki i jak co to
Nawet dobre szanse mamy na te postaci.
O nie, ja teraz mam mniejsze szanse.
jakoś nitę.
Zaprosimy kogoś. Niech będzie tak i tak.
Ale za to pan jest mega dobra.
Może ktoś odbierze. O, szuka tak, a dobra.
Hejka! Ja będę sobie grała.
Siemanko.
O, szelką.
Ja sobie dzisiaj wbiję troszkę na Piper.
Ja chcę 13. rangę, którą szybko bardzo wbiję, bo mi brakuje 3 pucharków.
No właśnie. A właśnie, jeszcze mam Tika.
No właśnie, zagraj tikiem teraz, pokaż go.
To jest moja najsłabsza postać.
Cześć, tu Ksenia. Cześć, Sławomir.
A dobra, spróbuję sobie troszkę pograć Tikiem.
No.
Ja sobie pan gram, bo ja już to wiem.
No bo ja mu przed chwilą trafiłam.
Chciał zrobić opening 50 skrzynek. Już mu mało brak.
A ja mu zużyłam 6 specjalnie, bo miał 46. Ja chcę mieć ból.
No w sumie trochę się
Kurde, rekin
Bo...
cieszę, ale...
lekon.
Trochę się cieszę, a trochę nie. No teraz mam mniejsze szanse na postać.
Ale trafiłeś za to.
No wiem, ale pan nie jest aż taka dobra.
Ale jest dobra.
No jest dobra, ale nie aż tak. Kurde, dobra, nie wiem.
Boże. Czemu ja sobie wyciszyłem?
Tara, ej, help. No bo ma odcinek. A ty dalej nagrywasz? A nie, ty dalej nagrywasz. Gdzie ty jesteś?
Na dole.
Aha.
Ej, chwila. Zaraz będę miała ultę. Aha.
Napiszcie, co to jest to ten dopalacz Tika.
A dwa.
Bo mi się coś wydaje, że to jest dopalacz, ale napiszcie w
Ja słyszałem dupalacz.
Ja też.
<laughs> O Boże! Jezu, dopalacz.
Dupalacz.
Ej, nie takie rzeczy na filmiku.
Ale ja tak słyszałem.
No ja też.
Beka!
Tylko nie.
Dobra, to się wytnie.
Jeśli ci się uda.
Umiem wycinać przejść.
Dobra.
O, jak to robi!
Pamiętaj, że zawsze musisz troszkę przed tymi zadymiarzami, bo jak oni się ruszają, to nie masz.
Socek.
No fajne tam. Teraz wygrywamy.
Koniec przenika.
Leon. Przecież głowę zrespiłem, o co kaman? A wiecie co? Oglądajcie, co tu się dzieje. Nie będę wam robić cięcia. 3. Fajnie.
My chyba to wygramy.
Tak, ale na przykład ja mam +2.
A sam plus 4.
2, 1.
Dawaj, zagraj ponownie.
Wygraliśmy.
Za późno.
Aha, fajnie. Robisz, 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 robisz.
Nie, brakuje mi jednego pucharka.
Patrzcie, co to jest? Dopalacz.
Patrz, ile mi brakuje do następnej rangi.
Jak myślicie, to możliwe, że jest dopalacz, ale nie wiadomo.
Ja Shelly mam największą rangę.
Możliwe, że Tik po prostu robi coś takiego, że przez...
To jest bomba, żeby to podpalić. I bum.
Mi się wydaje, że to może być taki jakby dmuch, który wyrzuca tą głowę. Dobra, gramy.
Ej, czekaj, bo ja chcę zobaczyć, jakiego Tick ma Star Powera, bo może to ma być związane coś ze Star Powerem. Gdy Tick nie odnosi obrażeń. A nie? Nie.
Czytaj nam do odcinka. Zaraz się widzimy. Dobra.
O.
Dobra, już gramy. No, let's go.
Let's go get it.
Let's go, girl.
Spodziewałem się, że to powiesz. Wyłącz ten dziś!
Czekaj, nie, na chwilę. Let's go!
Brakuje let's go get it.
Brakuje Gerę. Gerę. Jezu, czemu ja nie mogę się ruszać?
Dostała siawka. Napiszcie, czy kiedyś na czymś dostaliście awka. Siorb. Speed. Mam speeda. Traf se.
Nie wnikajmy. Ile? Minus ile?
0.
Minus 3.
<laughs> Słabo gram tikiem.
4.
Dobra, wygramy to na luzie.
Ostatnia rundka i zagrajmy sobie na ten nagroda.
Ej, nie możemy razem.
Można razem nagroda.
A nagroda, ja myślałam, że ci chodzi o tego wydarzenia.
Wielką grę?
No.
Możemy.
Nie da się.
Da się.
Nie da się.
Da się.
My próbowaliśmy sobie przed chwilą.
To zaraz ci udowodnię, dobra?
Dobra.
Nie pamiętasz, Franek, jak kiedyś grałem ja, ty i Maja?
Nie pamiętam.
No ale to było inne wydarzenie pewnie.
No tak.
I to nie było wielka gra.
A faktycznie. Faktycznie nie da się razem grać.
Go!
Let's go get it! Mam nadzieję, że dzisiaj nagram ten odcinek. Ale kurczę.
Zapraszam oczywiście na kanał Tamtą Westa.
Szokata.
Szokata prankuje.
I X-ły.
<laughs> Kanał Szokata prankuje.
X-ły.
Marek Pełka, oczywiście.
Nie, Marek Pełka to źle.
Zaraz Maja może mi
A na fantazję nie polecamy fantazji.
Czemu?
No bo nie polecamy. No bo ona z nami nie gra.
Kurde.
Dobre <laughs> uniki.
Dzięki.
To nie dla ciebie. -2.
Nie wiem.
Zero.
0.
Zagrajmy sobie nagrodą.
No.
Ja teraz ciągle gram w nagrodę i ciągle daję zagrać ponownie. I nie wiem czemu, ale wygrywam tam.
Pam, param, pam, pam,
O, ja
Ja jestem
pam.
lubię ten kanał Grande, bo to jest fajny ten kanał Grande.
schowany.
To jest najlepszy. No, to.
A wiesz, że tutaj buźki na tych murkach na każdej rundce się zmieniają?
Serio?
Mhm.
Ja nawet nie zauważyłam tych dużych.
O, brawo. Senia, nie, kitramy się.
No, kitramy się.
Jak myślicie, uda nam się mega dobrze skitrać, czy głupio?
A w co grać w nagrodę?
Tak.
Tak.
Ja też.
I wygrywamy.
I my też wygrywamy.
3-0.
16 do 2.
3-0.
18 do 7.
Nie widziałeś to? Ja stałam tutaj i prawie Barley we mnie.
Trafił?
Tego trafił prawie. Bo mnie już prawie dotknął.
Dobra.
Ja już myślałam, że zginęłam.
Ja też właśnie myślałam, że to ty.
Ale mi ładnie trafił.
No, cebulką.
Cebulka ładna. <gasps> Kurde!
Nie.
Nie zauważyłem ulta. O, ej, dobra, stójmy tu. Ale nie. Jednak nie. Ej, ten tik wie, o co kaman.
Wygraliśmy. 29 do 15.
Mam ulta.
A ja wieję. Bo mam 3 gwiazdki.
Zaraz, zaraz, ale to zaraz zgadujecie, którą mam rangę na Pam.
Fajnie. Spoko.
Ale to zaraz.
Myślę, że trzecia.
Ja właśnie też tak myślę.
Ale to zaraz.
Spoko. Ksenia, nie. Nie.
Ale w sumie... Ale...
Wiej. Wiejemy. Jeszcze przegramy.
Nie przegramy im.
Mają szansę. 3, 2, 1. Dobra, wygraliśmy.
Widzisz.
Ten Colt w ostatniej sekundzie mnie zabił.
Serio.
No. O, ten tik jest gwiazdą gry. Dawaj zagraj ponownie.
Nie, bo mamy teraz zgadywać.
No dobra, masz trzecią mara...
Ale jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Jezu.
Zaraz. Jak ja powiem, to macie zgadywać.
Ja będę ciebie oglądać. Będę z kilkusekundowym opóźnieniem. Opuść to chcesz.
Spoko, to ja na razie sobie zagram na solo.
Franek, dobrze grasz.
Dzięki.
Trudno, że teraz jesteś trzeci. Dobrze.
Nie no, możecie.
Ty masz Mortiza i Gina.
Dobra, mam ich.
I Pam.
No w sumie, ej, to no tak, no, bardzo się
Mam ich. Właśnie o to mi chodziło.
Kurde, Jean! Nie. Nienawidzę tego Jeana. Nie, nie, ja wieję, nara. O nie! Rose z czterem...
Ej, ciekawe, kto was jeszcze ogląda.
Rose z czterema i siorbem.
No dwie osoby nie oglądają.
Ja jestem na automatyczce. No bo cały czas tu. Dajesz na tego Franka.
Nawet dobrze.
Na tego, no.
Tak.
Kurde, 38 HP. Mi zostało.
Nie, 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 nie.
Czekaj, zapraszam cię.
Ale czekaj, nie, bo teraz zgadujemy.
No dobra.
Nie! Kiedy ja powiem, mówię. Kiedy ja powiem, to zgadujecie.
Nie, teraz.
Nie.
Teraz masz czwartą rangę?
Nie. Nie powiem.
Powiedz.
Nie powiem.
Albo teraz, albo w ogóle nie zgadujemy.
Czwarta, no powiedz.
Albo teraz, albo w ogóle nie zgadujemy.
Powiedz.
No to nie zgadujecie.
Dobra.
Dobra, ale masz czwartą rangę.
Dobra. Nie powiem.
Masz czwartą.
Masz czwartą?
Ja ci to mówię. Nie wiem, ale ja mu to mówię, że on ma czwartą. A zobaczę sobie.
Ej, dobra.
Tak, mam czwartą.
O! Ja ci mówię, ty masz czwartą. Dobra, mam.
A ja mam 11. Dobra, gramy. A dobra, wezmę sobie Piper.
Kurde, ej, głupi są.
Różową.
Bo ja chcę...
Tara, Crow i kto?
Czemu mnie opuściłaś?
Tara, Crow i 8-bit.
Chcesz się...
Nagrody razy 20.
Boże, ja mam razy...
Ej, nagrody razy 20 sobie włączyłam.
Co?
Nagroda razy 20.
Jak?
Ja sobie zagram razy dwa.
O nie, to dużo.
<laughs> Ej, i takie wygramy.
Ej, to by było najlepsze.
Możesz dostać 1000 za to.
Ale czego?
Jak...
No, żetonów.
Żetonów?
No, jak szybko zabijecie bossa.
El Primo jest bossem.
Penny. U nas.
U nas nie. No, nie ticketów. Co ja zrobiłem? Zużyłem tylko ulta.
Nie masz ticketu?
No, nie ma ticketów.
Smutno.
Napiszcie w komentarzu, na co mam zbierać. W sensie gemy. Ej, ta Penny jest za dobra.
Kurde, no
Ta Penny jest koksem.
Ej, obym, żeby wygrała.
No, fajnie by było.
Ej, a tak to stracę 20 biletów.
No.
Co ja zrobiłem?
Uciekaj sobie.
Też tak ludzie myślicie, że przegramy?
My też mamy? O nie!
Obstawiajcie w komentarzu, czy my też przegramy.
Nienawidzę naszego Crowa.
Wygramy!
Nienawidzę naszego Crowa. Mógł uciec.
Nasz boss ma
A, plus 30.
28% HP, a zostało 45 sekund.
Plus 30. Plus 32 ten.
Więcej. Tam wygramy to.
Gdzie jest boss? Gdzie jest boss? Tam. Możliwe, że to przegramy, bo boss ma
No on ma 3% i jeszcze zostało.
45.
Wygraliśmy.
Ej, my tu mamy teraz
O,
prawdziwą zadymę.
460.
460!
Podwajasz masz.
I jeszcze 900! Patrz!
O, ale masz
9!
Zostawcie za to łapkę w górę.
fajnie.
Szukata się poświęciła.
Prawie 10 skrzynek.
Jeny.
Ej, ja tak będę częściej grała.
Ale ty masz fajnie, że aż tak dużo ticketów miałaś.
No a teraz jeszcze dostałam jednego, więc mam 74. A teraz otwieram skrzynki sobie i nic nie będzie. Ja to wiem.
Ej, ta Penny, która jest bossem, się teamuje.
A ja chcę Daryla.
Przegramy to, ja nienawidzę zbierać przedmiotów.
Bo Też nie. Na początku były fajne.
Jezu, 2 minuty 23.
No, kiedyś były fajne, ale...
No, teraz straciły swoją wartość. Jak dla mnie. O, skrzyneczka na pożegnanie.
Pyk, jest, załatwiłem go! Ile mam klejnotów? 9! On jeden! Nie! Kurde! Dawać go! Dawać tę parę!
Dobra, i takim akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek.
Nie! Nic nie było!
Nic niestety się nie trafiło.
Ej, nic nie było. Nic nie było w tych skrzynkach 9.
Ale siema.
A teraz znowu gram.
No i cześć!
Też 20.